Jeśli ta modlitwa trafiła do ciebie właśnie teraz, to nie był przypadek. To było zaplanowane w niebie. To był moment, na który twoja dusza czekała od dawna. Nawet jeśli twoje serce jeszcze tego nie rozumie, twoje wnętrze czuje, że coś wielkiego ma się wydarzyć. Zatrzymaj się na chwilę, zamknij oczy i poczuj to, co niewidzialne, bo dziś, właśnie dziś, może być ostatni raz, kiedy zasypiasz zmartwiony pieniędzmi, ostatni raz, kiedy sprawdzasz konto i czujesz rozczarowanie, ostatni raz, kiedy musisz udawać przed innymi, że wszystko jest w porządku, gdy wewnątrz walczysz z ciszą, która krzyczy, jak bardzo ci ciężko. Pytam cię, czy miałeś kiedyś noc, w której budzisz się o trzeciej rano z bijącym sercem, z uczuciem, że coś się musi zmienić, że już dłużej nie dasz rady tak żyć, że chcesz więcej, że potrzebujesz nadziei, rozwiązania, cudu? Wiem, że tak. Wiem, że nie jesteś sam. I wiem, że to, co zaraz wypowiesz, może odmienić wszystko. Nie dlatego, że to magia, nie dlatego, że to obietnica człowieka, ale dlatego, że to jest kod duchowy, głęboko zakorzeniony w wierze, który Bóg aktywuje, gdy serce i słowa stają się jednym. Ta modlitwa to nie tylko prośba, to deklaracja odwagi, to wołanie duszy, która ma już dość ograniczeń, która wie, że została stworzona do obfitości, nie do braku. Dziś nie prosisz z desperacji, dziś ogłaszasz z przekonaniem, dziś twoje usta stają się narzędziem otwierania niebiańskich bram. I zanim powiesz te słowa, chcę, abyś zrozumiał jedno. Jeśli od dawna czujesz się odcięty od przepływu finansowego, jeśli ciągle coś cię blokuje, jeśli nawet gdy coś przychodzi, zaraz znika, to być może nie chodziło tylko o brak pracy, o pech czy o okoliczności. Może chodziło o to, że jeszcze nie wypowiedziałeś słów, które miały cię uwolnić. Dziś to się zmienia. Bo ta modlitwa, wypowiedziana na głos, z wiarą i mocą, nie tylko dociera do nieba, ale wibruje w duchowej rzeczywistości, która do tej pory była zamknięta. Dziś wypowiadasz klucz, dziś aktywujesz przeznaczenie, dziś nie tylko wierzysz w cud, dziś go wypowiadasz. I właśnie dlatego zostałeś przyciągnięty tutaj. To nie był przypadek, to był znak. Jeśli to czujesz, jeśli w środku już zaczyna ci bić szybciej serce, jeśli coś w tobie mówi, że to prawda, to znaczy, że jesteś gotowy.
Gotowy, by powiedzieć to na głos i zobaczyć, jak niebo reaguje, bo ono już czeka. A teraz zaczynamy. Może nikt tego nie widzi, może nawet najbliżsi nie zdają sobie sprawy, ale ja wiem, że ty codziennie walczysz w ciszy, z uśmiechem na twarzy, ale z ciężarem w sercu. Wiem, że są momenty, w których siedzisz sam, patrząc w jeden punkt, myśląc, jak tu przetrwać kolejny tydzień, jak zapłacić rachunki, jak nie zawieść dzieci, jak nie stracić godności. Wiem, że czasami brakuje ci już sił, że masz dosyć udawania, że wszystko jest pod kontrolą, podczas gdy w środku krzyczysz do Boga, dlaczego ja, dlaczego to się nie kończy? Może nie powiedziałeś tego nikomu, ale twoja dusza pamięta te pytania. Może milczałeś przed ludźmi, ale niebo słyszało każdy twój szept. Może świat widzi cię jako silnego, ale ty wiesz, ile razy musiałeś ukrywać łzy w łazience. Powiedz mi szczerze, czy nie masz już czasem ochoty zniknąć, uciec od wszystkiego, zamknąć oczy i znaleźć się gdzieś, gdzie nie musisz się martwić o pieniądze, o przyszłość, o to, czy jutro będzie prąd? Czy nie masz dosyć tego poczucia bezsilności, tej presji, tego wrażenia, że jesteś w pułapce, z której nie ma wyjścia? I jednocześnie, czy nie marzysz czasem, nawet przez chwilę, że wszystko może się zmienić, że może gdzieś jest ukryta furtka, o której nie wiedziałeś, że może jedno zdanie, jedna decyzja, jedna modlitwa może być tym, co wszystko odmieni? Jeśli tak, to jesteś dokładnie we właściwym miejscu, bo ja też tam byłem. Wiem, jak to jest, gdy szukasz pracy i nikt nie oddzwania. Wiem, jak to jest, gdy musisz wybrać jedzenie czy rachunek. Wiem, jak to jest, gdy udajesz przed rodziną, że masz wszystko ogarnięte, ale w środku czujesz się, jakbyś tonął. I wiem, że można z tego wyjść. Nie z dnia na dzień, nie dzięki szczęściu, ale dzięki wierze i działaniu. Dziś nie jesteśmy tu, by się użalać. Dziś jesteśmy tu, by się połączyć, ty i ja. My wszyscy, którzy wierzymy, że Bóg nie zostawił nas, że istnieje plan, że jest droga do przodu. Dziś nie modlisz się sam. Jesteś częścią duchowej rodziny, której modlitwa ma moc. Jesteś częścią fali, która się właśnie podnosi. I jeśli dotarłeś aż tutaj, to nie dlatego, że przypadkiem kliknąłeś. To dlatego, że twoja dusza była wołana. A teraz nadszedł czas, by odpowiedzieć. Jeśli to, co mówię, porusza twoje serce, jeśli czujesz coś w sobie, napisz Amen. Nie dla mnie, dla siebie, bo to jest znak. Znak, że jesteś gotowy na więcej, że nie chcesz już tylko przetrwać. Chcesz żyć, zasługujesz na to. I ta modlitwa, ta, która już za chwilę wyjdzie z twoich ust, nie jest tylko prośbą, jest odpowiedzią.
Na wszystko, co czułeś, na wszystko, czego się bałeś, na wszystko, czego pragniesz. Jest coś, czego większość ludzi nie wie. Coś, co przez wieki było ukryte przed oczami świata, dostępne tylko tym, którzy naprawdę szukali z sercem otwartym, a nie z umysłem pełnym wątpliwości. Istnieje modlitwa, niezwykła modlitwa, ale duchowy kod, który uruchamia to, co wydawało się zamknięte. To nie teoria, to nie przesąd, to duchowa rzeczywistość, którą rozpoznaje tylko ten, kto choć raz upadł na kolana i powiedział: Boże, ratuj mnie, bo sam już nie mogę. Ta modlitwa, którą zaraz wypowiesz, nie jest przypadkowa. Została przygotowana, aby otworzyć bramy, które długo pozostawały zamknięte. Ale uwaga, nie otwierają się dla każdego. Otwierają się dla tych, którzy wypowiadają ją na głos, z wiarą, z przekonaniem, z decyzją, że to nie są tylko słowa, to są deklaracje życia. Mało kto wie, że kiedy łączysz serce z głosem, duch ze słowem, uruchamiasz to, co nazywamy duchową synchronizacją z niebem. I wtedy to, co niemożliwe, staje się możliwe. Tak było z kobietą, która miała czterdzieści siedem lat, samotnie wychowując dwójkę dzieci, bez pracy, z kontem na minusie i z listem eksmisyjnym w skrzynce. Modliła się tą samą modlitwą, którą ty zaraz wypowiesz. I w ciągu tygodnia otrzymała pomoc. Nie z loterii, nie z niczego, ale od osoby, która niespodziewanie oddała jej dług z przeszłości, który uznała za dawno zapomniany. I nagle wszystko zaczęło się zmieniać. Spokój, światło, rozwiązania. Nie dlatego, że modlitwa była magiczna, ale dlatego, że została wypowiedziana z wiarą i to wystarczyło, by niebo odpowiedziało. To, co się wydarzy, nie zależy ode mnie, nie zależy od internetu, zależy od tego, jak otworzysz swoje serce. Bóg nie zawsze daje nam to, co chcemy, ale zawsze daje nam to, czego potrzebujemy, a czasem to, czego naprawdę potrzebujemy, to niewielka suma pieniędzy, ale pokój, który przyciąga rozwiązania. To siła wewnętrzna, która odblokowuje wszystko wokół. A potem przychodzą zasoby, dokładnie takie, jakich naprawdę potrzebujesz. Ani mniej, ani więcej. Tylko tyle, ile jesteś gotów przyjąć. I dziś, kiedy wypowiesz tę modlitwę, nie wypowiadasz tylko pragnienia. Ogłaszasz gotowość. Gotowość, by przyjąć to, co już od dawna jest twoje. Bo obfitość nie jest nagrodą, jest dziedzictwem. A modlitwa, którą dziś wypowiesz, jest kluczem, który otwiera to, co już do ciebie należy. Jeśli czujesz to w sercu, jeśli wewnętrznie już się zgadzasz, napisz: jestem gotowy. Bo to nie jest przypadek, to jest przeznaczenie.
Ojcze w niebie, dziś przychodzę do Ciebie nie jako ktoś, kto ma wszystko pod kontrolą, ale jako Twoje dziecko, które już nie ma siły. Jako ktoś, kto próbował wszystkiego, kto walczył, kto pracował, kto szukał rozwiązań, ale którego serce jest zmęczone, którego dusza jest przytłoczona ciężarem życia, które nie przestaje rzucać wyzwań, problemów, długów, rachunków i rozczarowań. Przychodzę, bo nie mam już gdzie iść, bo wiem, że tylko Ty możesz mnie podnieść. Tylko Ty możesz otworzyć drzwi, których ja sam nie potrafię znaleźć. Przychodzę nie z dumą, ale z pokorą, nie z pretensją, ale z błaganiem, nie z oczekiwaniem, ale z wiarą, że mnie słyszysz, że nawet jeśli milczałeś przez długi czas, to nie dlatego, że mnie nie kochasz, ale dlatego, że przygotowywałeś coś większego, czego jeszcze nie rozumiałem. Panie, wyznaję, że czasami wątpiłem, że myślałem, iż może zostałem zapomniany, że modlitwy moje gdzieś znikały, że niebo się zamknęło, że Ty nie działasz już tak jak kiedyś. Ale dziś wiem, że to były kłamstwa lęku, że wiara nie polega na tym, by czuć, ale by ufać, nawet wtedy, gdy nic nie widać. Dlatego dzisiaj, mimo bólu, mimo strachu, mimo braku, wypowiadam te słowa z głębi duszy. Potrzebuję Cię, Boże. Potrzebuję Cię bardziej niż pieniędzy, bardziej niż pracy, bardziej niż cudów. Potrzebuję Twojej obecności, Twojej miłości, Twojego prowadzenia, bo wiem, że jeśli Ty jesteś ze mną, to niczego mi nie zabraknie. Wiem, że kiedy Ty działasz, to wszystko się porusza, wszystko się zmienia. Dlatego dziś ogłaszam, że moje życie finansowe już teraz ulega przełomowi, że wszystko, co było zablokowane, przepływ możliwości drzwi zaczyna się otwierać nie dlatego, że na to zasługuję, ale dlatego, że Ty jesteś dobry, bo Twoja łaska jest większa niż moje błędy, Twoje miłosierdzie głębsze niż moje zaniechania, Twoja miłość silniejsza niż moje wątpliwości. Ogłaszam, że pieniądze, których potrzebuję, by wyjść z długów, by zapewnić godne życie mojej rodzinie, by w końcu odetchnąć bez lęku, już są w drodze. Że zasoby, które Ty przygotowałeś, zaczynają się poruszać w duchowym wymiarze, że wszystko, co złe, ubóstwo, presja, brak, stres, upokorzenie, traci nade mną władzę. Panie, wierzę, że nie muszę znać wszystkich szczegółów, by iść za Tobą.
Że nie muszę widzieć, by wierzyć, że nie muszę rozumieć, by być posłusznym. Dlatego dziś wyznaję. Moja wiara opiera się na Tobie, nie na okolicznościach, nie na rachunkach, nie na tym, co widzę w portfelu, ale na tym, co wiem w sercu. Że jesteś wierny, że działasz w swoim czasie, że jesteś Bogiem cudów, który potrafi przemienić wodę w wino, pustynię w źródło, brak w błogosławieństwo. Ogłaszam, że wszystko, co mnie ograniczało, traci moc, że duch ubóstwa, który przez lata mnie zatrzymywał, musi odejść, że finansowe więzy są właśnie teraz łamane, że Twoje światło wchodzi do mojego domu, do mojej pracy, do moich relacji i przynosi nowe życie, nowe możliwości, nowe finanse. Dziękuję Ci, Panie, że nie jestem już sam, że nie jestem już ofiarą sytuacji, ale dziedzicem obietnic, że nie muszę już żyć z dnia na dzień w lęku, ale mogę iść naprzód spokojem, bo wiem, że Ty już działasz. Dlatego teraz wypowiadam to głośno. Moje błogosławieństwo już się zbliża. Moje przeznaczenie już się aktywuje. Moje finanse już teraz się przemieniają. Dziękuję Ci, Panie, że to, co było niemożliwe, nagle staje się możliwe, że tam, gdzie były drzwi zamknięte, nagle pojawiają się wejścia, że tam, gdzie nie było drogi, Ty tworzysz ścieżkę i nawet jeśli świat mówi, on to się nie da, Ty mówisz, dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Dlatego dziś nie tylko proszę, dziś ogłaszam, że jestem gotowy, gotowy na przełom, gotowy na zmianę, gotowy na cud finansowy, który już teraz się dzieje. Panie, choć moje oczy mogą jeszcze widzieć pustkę, ja ogłaszam obfitość. Choć moje konto może być puste, ja ogłaszam pełnię. Choć wokół mnie może być cisza, ja ogłaszam Twój głos, który mówi, już działam. Nie czekam na potwierdzenie z zewnątrz, bo moja wiara nie zależy od tego, co widzę, ale od tego, co wiem w duchu, że Ty jesteś Bogiem, który przygotował stół wobec moich wrogów, że Ty nie tylko zapewniasz, ale dajesz w obfitości. Dlatego teraz wyrzekam się każdego słowa, które kiedyś wypowiedziałem w zwątpieniu, każdej myśli, że się nie uda, że nie zasługuję, że nic się nie zmieni. Wyrzekam się duchowego więzienia, które sam budowałem z lęku. Wyrzekam się ducha braku, ograniczenia i ogłaszam, że jestem wolny, że jestem dziedzicem, że jestem stworzony do obfitości. Nie urodziłem się, by przetrwać, ale by żyć. Nie urodziłem się, by ciągle walczyć o każdy grosz, ale by doświadczać Bożej hojności. Nie jako luksusu, ale jako narzędzia, by błogosławić innych, by wspierać rodzinę, by być odpowiedzią, nie tylko prośbą.
Dlatego dziś ogłaszam, że staję się kanałem finansowej łaski, że to, co dziś przyjmuję od Ciebie, będę mógł przekazywać dalej, że nie boję się już pieniędzy, bo wiem, że Ty jesteś ich źródłem, że nie służą złu, ale dobru, że nie są przekleństwem, ale błogosławieństwem w rękach sprawiedliwych. Dlatego moje serce jest otwarte, moje ręce są gotowe, moje życie gotowe jest przyjąć nowy sezon. Panie, dziękuję Ci za wszystko, czego jeszcze nie widzę, ale już to przyjmuję. Dziękuję za pracę, której jeszcze nie mam, ale która już do mnie zmierza. Dziękuję za finanse, które są w drodze, za umowy, za kontakty, za szanse, za ludzi, których postawisz na mojej drodze. Dziękuję za każde tak, które zastąpi każde wcześniejsze nie. Dziękuję za każdą decyzję, która zmieni bieg mojej historii. I choć nie znam dokładnego czasu, nie znam godziny, nie znam formy, ufam, że wszystko będzie idealnie dopasowane, bo Ty znasz moje serce, Ty znasz moje potrzeby, Ty znasz moje marzenia, które sam we mnie zasiałeś. Nie będę już się bać, nie będę już kalkulować, nie będę już wątpić, bo dziś przestaję polegać na własnym rozumie. Dziś oddaję Ci kontrolę. Dziś pozwalam Ci prowadzić. Dziś robię krok w niewidzialne, ale pewne. Dziś ogłaszam, że wszystko staje się nowe. Mój dom, moje finanse, moje myślenie, moje nastawienie, mój pokój wewnętrzny, moja siła, moje możliwości. Wszystko to poddaję Tobie i ogłaszam. Już nie jestem ofiarą, już nie jestem niewolnikiem długów, już nie jestem więźniem strachu. Jestem dzieckiem Boga, jestem współdziedzicem Królestwa, jestem powołany do większych rzeczy. Dziękuję Ci, Boże, że mogę teraz ogłaszać z radością. Zmiana już się zaczęła, moja sytuacja finansowa już się przekształca, moje życie nie będzie już takie samo, bo dziś wydarzyło się coś duchowego, coś niewidzialnego, ale potężnego. Dziś aktywowałeś we mnie przeznaczenie. Dziś na nowo uwierzyłem, że jestem wart więcej niż mi mówiono. Dziś zrozumiałem, że cud nie zawsze spada z nieba. Czasem jest aktywowany przez odwagę, by się modlić mimo łez, mimo ciszy, mimo czekania. I dlatego teraz, w tej ciszy duchowej wiem, jesteś blisko i wiem, że działasz. Ojcze, teraz nie proszę już o przetrwanie. Teraz ogłaszam zwycięstwo. Teraz nie mówię już czy. Teraz ogłaszam kiedy. I wiem, że ten czas jest teraz. Ogłaszam, że moje finanse są błogosławione, że moje ręce są pobłogosławione, że wszystko, czego się dotknę, zacznie przynosić owoc, że nie będę już zbierać resztek, ale zacznę zarządzać obfitością, że przestanę liczyć drobniaki, a zacznę dzielić się nadmiarem, że moja historia zmienia się w świadectwo, że moje łzy zostają zamienione w dziękczynienie, że mój brak przekształca się w cud. Nie jestem już tym samym człowiekiem, który zaczął tę modlitwę. Nie jestem już zdesperowany, nie jestem już wyczerpany, jestem pełen nadziei, pełen wiary, pełen ognia, który pochodzi od Ciebie. Boże, ogłaszam, że każdy dług zostaje teraz anulowany duchową mocą Twojej łaski, że każda blokada, która zatrzymywała przepływ, pęka w imię Jezusa, że każde nie wypowiedziane przeciwko mnie zostaje odwrócone, że każde drzwi, które były zamknięte, zostają otwarte, że każda brama finansowa, którą wróg próbował zamknąć, zostaje przełamana przez Twoją wszechmocną rękę. Boże, teraz nie błagam z potrzeby. Teraz ogłaszam z pozycji dziedzica, teraz nie czekam w lęku, teraz działam w wierze, teraz nie liczę na przypadek, ale idę w przeznaczenie. Wiem, że wszystko, co się wydarzyło do tej pory, przygotowywało mnie do tego momentu, że wszystko, co mnie bolało, teraz staje się siłą, że wszystko, co mnie zatrzymywało, teraz mnie uwalnia, że wszystko, co mnie raniło, teraz mnie oczyszczało i że właśnie teraz, dziś, w tej chwili wypowiadam, moja przemiana już się dokonała. Wierzę, że niebo się poruszyło. Wierzę, że aniołowie zostali wysłani. Wierzę, że Boży plan przyspiesza. Wierzę, że błogosławieństwa są w drodze. Wierzę, że moja rodzina to odczuje, że moje dzieci to zobaczą, że moje otoczenie to rozpozna, że świat zapyta, co się zmieniło, a ja odpowiem: modlitwa, wiara, Bóg. Wierzę, że moja historia zostanie opowiedziana nie jako tragedia, ale jako triumf, nie jako opowieść o braku, ale jako opowieść o cudzie, nie jako przykład porażki, ale jako przykład odkupienia. Dlatego teraz wypowiadam te ostatnie słowa tej modlitwy z głębi duszy, z ogniem w sercu i z przekonaniem w duchu. Moja finansowa przemiana już się zaczęła. Moja sytuacja już się zmienia. Moje życie nigdy więcej nie będzie takie samo. To nie jest emocjonalny moment. To jest duchowe przeznaczenie. I nie pozwolę, by ktokolwiek ani nic odebrało mi to, co Bóg właśnie mi dał. Moja przyszłość jest pełna światła. Moje serce pełne odwagi. Moje finanse pełne możliwości. Moje życie pełne sensu. Moje dziedzictwo zostało aktywowane. I z tej modlitwy wychodzę jako zwycięzca, jako błogosławiony, jako uwolniony. Nie wrócę już do strachu, nie wrócę już do niedostatku, nie wrócę już do duchowego więzienia, bo dziś zostałem uwolniony. I ogłaszam to głośno. Moja błogosławieństwo już się dzieje.
Mój cud właśnie się rozpoczął. Moje przeznaczenie zostało uruchomione i tak się stanie. Amen. Twoje błogosławieństwo dzieje się teraz. Czujesz to w sercu, czujesz to w powietrzu. Czujesz, że coś się poruszyło w duchowej rzeczywistości, że nie jesteś już tą samą osobą, która zaczęła tę modlitwę, że coś się w tobie przebudziło, że coś pękło, że ciężar z twojej duszy został zdjęty, że światło zaczyna przebijać się przez ciemność, że niebo właśnie odpowiedziało nie przez przypadek, nie przez emocje, ale przez wiarę, bo gdy dusza wibruje z prawdą, niebo nie może pozostać w ciszy, bo Bóg reaguje na wiarę, nie na perfekcję, a ty dziś pokazałeś, że jesteś gotów, że jesteś posłuszny, że wierzysz, nawet gdy nic nie widzisz, nawet gdy wszystko jeszcze wygląda tak samo. Ale już nic nie jest takie samo, niebo już się poruszyło, aniołowie już zostali wysłani, Boże obietnice już się aktywowały i nawet jeśli jeszcze nie widzisz efektów na zewnątrz, one już eksplodują w duchu, bo cud najpierw zaczyna się w środku, a ty dziś to poczułeś, ty dziś to przyjąłeś i teraz nie musisz już więcej czekać w lęku. Teraz nie musisz już się martwić. Teraz możesz ogłosić, moje błogosławieństwo już przyszło. Wypowiedz to, napisz to, zrób to widocznym, uczyń to realnym. Bo kiedy coś ogłaszasz w duchu, to musi zamanifestować się w rzeczywistości. To już nie jest tylko modlitwa, to jest decyzja, to jest deklaracja, to jest punkt zwrotny. Jeśli wierzysz, napisz teraz. Moje błogosławieństwo już przyszło, nie dla statystyk, nie dla lajków, ale jako pieczęć tego, co się właśnie wydarzyło. Bo jeśli twoje serce teraz bije mocniej, jeśli łzy są w oczach, jeśli czujesz to dziwne ciepło wewnątrz, to znak, że Duch Święty działa, to znak, że zostałeś dotknięty i nie wolno ci wracać do tego, co było. Twoje życie się zmienia, twoje finanse się odblokowują, twój duch się podnosi, twój dom się oczyszcza, twoja przyszłość się otwiera. I jeśli ktoś zapyta, co się z tobą stało, powiedz z odwagą, modliłem się i Bóg mnie usłyszał. Bo tak właśnie było i tak już zostanie. Twoja podróż się nie kończy, wręcz przeciwnie, ba. Właśnie się rozpoczęła. To, co dziś przeżyłeś, to nie był przypadkowy moment inspiracji. To było duchowe spotkanie, odpowiedź z nieba na wołanie twojego serca. Jeśli dotrwałeś do tego miejsca, jeśli twoje serce zareagowało, jeśli twoje ciało poczuło ten duchowy ogień, to znaczy, że zostałeś wybrany. To znaczy, że ta modlitwa była dla ciebie. To znaczy, że nie jesteś tylko widzem. Jesteś uczestnikiem cudu, który już się rozpoczął.
Może nie wszystko zmieni się z dnia na dzień. Może pewne rzeczy nadal będą wyglądać tak samo, ale ty już jesteś inny, bo to, co w tobie się obudziło, nie pozwoli ci już wrócić do starego sposobu myślenia. Od dziś nie będziesz już mówić, nie dam rady, ale z Bogiem wszystko jest możliwe. Od dziś nie będziesz już szukać potwierdzenia na zewnątrz, bo wiesz, że w duchu wszystko zostało potwierdzone. Od dziś twoje słowa będą pełne ognia, twoje modlitwy będą pełne mocy, twoje decyzje będą pełne odwagi. Dlatego dziś, zanim zakończymy, chcę ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Nie przerywaj tej drogi, nie gaś tego płomienia, który się właśnie zapalił. Nie pozwól, by codzienność, rutyna czy wątpliwości ukradły ci to, co otrzymałeś. To nie był impuls, to był duchowy dar, nie byłeś sam. Tysiące osób razem z tobą modliły się w tym samym duchu, w tym samym czasie. I razem tworzymy duchową rodzinę, której moc nie zna granic. Razem niesiemy światło. Razem łamiemy duchowe więzy. Razem ogłaszamy finansowe przełomy. Jeśli twoje serce to czuje, jeśli chcesz kontynuować tę drogę, jeśli chcesz być częścią tej wspólnoty modlitwy, napisz teraz: moje zwycięstwo przyszło. Nie musisz nic tłumaczyć, nie musisz się uzasadniać. To jest twój akt wiary, to jest twój duchowy ślad, to jest twoje tak dla nowego sezonu. A jeśli chcesz być zawsze z nami, jeśli nie chcesz przegapić kolejnych modlitw, które już są przygotowane, które już czekają, które już płoną w duchu, zapisz się teraz po cichu, bez presji, ale z wiarą, bo to może być najważniejszy ruch, jaki zrobisz dziś. Jutro czeka na ciebie kolejna modlitwa, jeszcze mocniejsza, jeszcze głębsza, jeszcze bardziej precyzyjna. Modlitwa, która zbuduje na fundamencie, który dziś został położony. Nie przegap jej, nie pozwól, by ta fala się zatrzymała, bo Duch Święty już działa i ten ogień, który dziś się zapalił, ma płonąć dalej, nie tylko dla ciebie, ale dla całej twojej rodziny, dla twojego domu, dla twojej przyszłości. A teraz, jeśli chcesz, możesz też wrócić do naszej modlitwy z wczoraj. Ona łączy się z tą, jest jak kolejny rozdział tej samej duchowej opowieści i jeśli ją przegapiłeś, nadrób ją teraz, nie dlatego, że musisz, ale dlatego, że warto. Bo każda modlitwa to krok głębiej, to cegła w duchowym fundamencie, to dowód, że jesteś na drodze, która ma sens, która ma kierunek, która ma cel. Nie jesteś już sam. Jesteś częścią czegoś większego. I to, co dziś się rozpoczęło, będzie się tylko rozwijać. Twoje finanse, twoje emocje, twoje decyzje, twoje działania, Wszystko zacznie iść w jednym kierunku, ku przełomowi, ku wolności, ku obfitości, nie dlatego, że wszystko będzie łatwe, ale dlatego, że już nie będziesz szedł sam, dlatego, że twoja wiara teraz już nie śpi, ona działa, ona mówi, ona ogłasza. A ja, który dziś tobie towarzyszyłem, chcę ci powiedzieć, czekam na ciebie jutro w kolejnej modlitwie, w kolejnej duchowej eksplozji, w kolejnej fali wiary, którą razem uwolnimy, aż całe niebo się poruszy i cały świat zobaczy, że Bóg nie przestał działać, że cuda nie należą do przeszłości, że finansowe przełomy są prawdziwe, że modlitwa ma moc, a wiara przesuwa rzeczywistość. Niech Bóg ci błogosławi, niech twoje serce pozostanie otwarte, niech twoje życie nigdy już nie będzie takie samo. I pamiętaj, jeśli dotrwałeś do końca, to znaczy, że zostałeś wybrany, zostałeś powołany do tego, by prosperować. Twoja finansowa rzeczywistość już się zmieniła. Teraz wystarczy tylko jedno: pozostań wierny i wróć tutaj jutro z jeszcze większą wiarą, bo najlepsze dopiero przed tobą.